Wyszło słoneczko. Pięknie. Trochę mam głęboko. O, ostatnie kroki przed szczytem Turbacza. To tak jak się wybiera opcję bezszlakową. Ładnie. Jest powyżej kolan tutaj.
Parę chwil wcześniej spotykam gile. Gile to łuszczaki, czyli ptaki żywiące się ziarnami. Na szczycie Turbacza tabliczka informacyjna, a na niej sóweczka i dzięcioł trójpalczasty. Pomimo że często bywam w Gorcach, jeszcze nie udało mi się ich zobaczyć. Wychodząc w góry zastanawiałem się, czy jest sens brać sprzęt fotograficzny w tak surowych warunkach. A jednak pokryta śniegiem i wystawiona na wiatr Hala Długa, która jest położona pomiędzy Turbaczem a Kiczorą, może być atrakcyjnym miejscem dla krzyżodzioba, który jest specjalistą od świerkowych szyszek. Krzyżodziób, podobnie jak gil, zalicza się do łuszczaków.
Idziemy na Kiczorę.
Cieszę się z każdego momentu, kiedy się przejaśnia. Tego dnia prognozy pokazywały więcej słońca, a niestety dominowały głównie chmury.
Wieża widokowa Magórki i gdzieś w oddali, tam, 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 ledwo widoczna na Gorcu.
Chwilę potem przelatuje stado krzyżodziobów i siada na świerku. Mam okazję przyjrzeć się im z bliska. Ptaki te posiadają bardzo oryginalny dziób. Górna i dolna końcówka krzyżuje się ze sobą odpowiednio z lewej i prawej strony. Taka konstrukcja dzioba ułatwia im wydłubywanie nasion z szyszki.
U samców dominującym kolorem jest pomarańczowy, u samic żółty, a młode są bardziej szare.
Na pół godziny przed zachodem słońca chmury w końcu się rozeszły i pojawiło się niebieskie niebo.
Może wyskoczę sobie na polanę. Zobaczę, co tam jest. Ale pięknie. Świetne światło na koniec dnia. Tak to czasem jest. Dzień jest pochmurny. Na koniec robi się Na koniec robi się słoneczko. Balon nad Tatrami. A tu nam zachodzi słońce. Słońce zachodzi nad, prawie nad Wielkim Choczem. Chyba. No to się schowało. Tu już znacznie mniej śniegu, łatwiej się idzie. Na górze było ciężko, zwłaszcza okolice Turbacza.